Witam was serdecznie, z tej strony Remix, a to jest Paeninsula Italica i nasza frakcja Greckie Miasta. Lecimy dalej z tym podbojem, już znaczną część miast podbiliśmy. <coughs> O, sorry, teraz trochę choroba mnie tutaj zaatakowała. Ale myślę, że nie będzie aż tak źle. Okej. Sprawdźmy sobie. Oni wszystko przejmują. Łazarze. Granica z nimi nie jest jakoś tako zajebista. Wrócimy dyplomatą, żeby odnowić stosunki niektóre z niektórymi frakcjami i dokładnie dowiedzieć się o ich terenach. Bo wkroczenie z wojną z nimi to nie będzie takie lada wyzwanie. Pierw rozstawimy wszędzie wieżyczki strażnicze. Tak, będziemy latać tym ćwoczkiem. I przy całej granicy będziemy rozstawiać wieżyczki, aby nie zaskoczyli nas żadnymi tam atakami z boku, więc tutaj już armia gotowa również do ataku. O, widzimy tutaj hutniczy. Aha, na tym tutaj skrawku tutaj też się czai armia moja. No i już jest gotowa w sumie, więc bierzemy. Tak. Na statek. <coughs> I przejmujemy Messanę. Dobra, można zakończyć turę. Kto tu wziął? Terrien Leech. Zaakceptuję to z chęcią. Wrogowie. Może nawet Alliance. Nie, nie chcę Alliance. Map Information 2. Gdzie oni są? Oni to są chyba... Nie. Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. Okej. Tu oni zaraz wejdą, albo tam zginią w środku.
Nie wiem, co z nimi. I też również nie wiem, czy czasem nie... O, tak, Sycylia zamula. Czy nie zdesantować się na Sycylię. Bo z Sycylii, jakbym przejął całą Sycylię, to jest po prostu raj do desantów. Od razu Cagliari, od razu to, wtedy stąd Rzym, całe Włochy były moje. Tak więc chyba zrobię. Wyślę pół flagi chociażby tam do podbojów. Zapominając, że tutaj też może być drugi front. Okej. Tu się przyda naprawa. Agora jakaś. Dyplomaty. Gdzie tutaj dyplomaty można wybudować? Z jednym dyplomatą tak latać to jest bez sensu. <coughs> Okej. Sobie będziemy powoli czekać, bo to może być tak zacięte. Okej, doszło do starcia. Nieuniknionego. Stajemy do walki. Mamy przewagę możliwe nawet konną. Także mamy większą inicjatywę. Bo można ich zajść od tyłu. I zmiażdżyć. Oj, oj. Dobra. No świetnie, pięknie duża konnicy. I sama piechota. Dobra, więc... A, że bitwa trwa. Oni wychodzą. Tak więc... O, ale muzyka weszła od razu. Również kawaleria. Ciężka kawaleria. Ostrzelać koniopały. Aha, to lancerze byli. No tutaj ja lancerze. Ole ich tu idzie. Dobra, wycofać się, wycofać się.
No wyrzucać! Co tak stoicie jak ćwoki? No umlaufy. Ci też. Wkopali się wrogi. <coughs> No zaczniecie rzucać? Ja pierdolę. Przyspieszymy to trochę. Wow, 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 wow! Tam zaskoczyli. Odbugowali się. Lancierana. Dobra, zostawimy to tutaj lancerom. Dobra, nasze oddziały tutaj walczą. W sumie można pomóc, bo są hoplici w końcu, nie? Nawet nie mogę ich rozróżnić. Okej. Tutaj walka w ulicy. Spokojna, dobra. Co za zbugowane cioty. Jak tak nie walczycie, to walczcie tak chociaż. O Boże, jak wy tam gówno zabieracie im. Ci i ci pojedziecie stąd.
Przyspieszymy. O, wrogi generał poległ. Teraz będę spieprzać. I teraz całą masą ich tam zgnieść. Dobra, świetnie zniszczona rebelia. <coughs> Zresztą nawet dużo strat nie było. Naprawdę ta peninsula jest dosyć łatwa. Okej. Splądrować nie ma, bo nie ma nikogo. Pusta wiocha, że tak powiem. Okej. Post advanced, tak. Sabin. Okej, dobra. Co za armia na Sycylię?
Yes, sire. Erecting a watchtower. Yes, sire. Erecting a watchtower. Yes, sire. Erecting a watchtower.
Wszędzie przy każdej granicy musi być wieżyczka.
Yes, sire.
Ale widzę, że oni jakoś tak spokojnie. To może nawet wyślemy dwie armie na Sycylię, by przyspieszyć tam inwazję. Bo w sumie tutaj mamy trochę jednostek. Trzeba wszystko wycofać. Zostawimy tych tylko. Lecimy do Tarentum. <clears throat> Greek Literat. Jezus Maria, jak to jest kurwa wszystko drogie.
A, Lakonian to są. Ci lepsi. I oni są naprawdę ogarnięci. Bo ci tutaj mają herb kotwicy, a dostępu do morza to oni nie mają. Spoko. Kolejna walka rebeliancka, teraz już tylko typowo piechotna. Więc dużo dzieci nie będzie, tylko oprócz napieprzania. Okej, no raz bez żadnych tam cergieli przyspieszamy grę, żeby to tam długo nie trwało. O, Sycylia czeka. Okej. Łucznicy zostali zniszczeni po prostu. Ale jeszcze walczą. Okej. No bez spierdalania atakować ich. Aha, już strzelają, dobra. <coughs> No dawaj walczyć. Kurde, kamieniarze naszych peltastów wycięli trochę. O kurde. Oż kurde.
Przetyrałem to. O, pierwsza walka przegrana. Na lądzie. Nie wiem, co tu źle zrobiłem. Mogłem ich otoczyć szybciej. Ale dobra. Zaraz wbudujemy kolejną armię, znowu wyślemy, przejmiemy, no już na pewno wtedy. Już tam zostało 100 jednostek. Ale te ładowanie mnie denerwuje takie długie. A jest już, o, to z generałem tym tutaj. Wtniemy ich. Kill them all. Kurwa, co ja klikam? Co wy odpierdalacie? O jest. Lucanian Tribes. No, oni będą ciężkim przeciwnikiem. <coughs>
Yes, sire. Erecting a watchtower. Yes, sire. Erecting a watchtower.
Jeszcze tu postawimy, dobra? Tutaj latają debile w ogóle bez sensu. O co chodzi z tymi Grekami? Dyplomata, gdzie jesteś? O jest. Biegnij wzdłuż wybrzeża. Okej. A, zapomniałem o tych. No zabijcie tych Apolończyków. Nie, lider mi zginął. Król, my king.
Yes, sire. Erecting a watchtower.
O, tu jeszcze mogę. Okej.
Yes, sire.
Tutaj już nic nie będzie zagrażać. Wyślemy dowódcę na front. Cichy jak na razie, ale jednak. Niech Lukaniany wejdą w wojnę. Będzie dobrze, bo się wyniszczą. Utrzymać oblężenie.
Takie coś jest? Inwazja hordy. What the <coughs> Już jak ten Galowie, o Jezu, wszyscy tam zajdą. Jak dżihad to było słychać. O Boż.
Locos. Taxis.
I ten obsrany śnieg. Lecisz. Larinum jest neutralny. Tutaj w ogóle dużo rebelianckich jeszcze wiosek zostało. Tylko dziwi mnie, że nikt nie podbija. Dobra, to już trzeba wygrać. Chyba jest dowódca teraz frakcji, bo on dopiero został przynajęty, przynależony do drzewka, <laughs> a już ma tyle gwiazdek. Okej, max speed. No, cofnijmy się trochę. Jep. Teraz tych. No to już musiała być wygrana. Z generałem wszystko się da zniszczyć. Z konnicą w ogóle. Trzeba zawsze mieć konnicę, to jest atut do wygrania wojny. Dobra. Okupujemy Messanę.
Analabete!
Okej, jest 50. tura. Myślę, że można sprawdzić, co się w świecie dzieje. Będziemy tak robić co 50 tur. Także wpisujemy to. Zobaczmy. To chyba tak się wpisywało. O tak. Trollololo. O co tu chodzi? O... To wszystko jest No nie róbcie se jaj, że całe Bałkany są neutralne. To wszystko jest bez armii. Może i mapa ogromna. Ale tu wszędzie są tylko rebelianci, to chuja. Czy tylko Lukanian... Kurwa, nie umiem wymówić ich. Czy ci żółta pomarańczki tylko tutaj reagują na coś? Bo oni tutaj widzę tylko ogarniają system, bo widzę, że nieźle tną. O kurwa, tylko oni, żółtki też coś tam ogarniają. Rzymianie to takie cipy. Mają dwie, trzy flagi, ale gówno podbijają. Wszyscy gówno podbijają. Rzym tutaj chyba Włochy najbardziej aktywne są. Ale ci tutaj chcą robić inwazję. I mają kurwa miast rozbudowanych. To są same wiochy. Tutaj nic nie ma. Boże, pustynia jak wygląda. Jaka bieda, ja tu bym z połową... O, jednak nie. O, ho, ho. Ale nie, Sycylia. Jak to wygląda? Ze Syrakusa mamy sojusz, więc... Dwie flagi oni tu mają. Okej, ale tutaj wtedy lecimy. Rozwalimy sobie w tych. Syculan, ble ble ble. Okej. Wyłączamy to grofowa. I dokończymy inwazję w następnym odcinku. Poznaliście mapę, teraz już wiecie, jaki będzie podbój. Na razie trzymajcie się, yo!